Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy widzowie. Speedrun 6.0, kolejny odcinek. Mam polskiego przeciwnika. Z kim ja mam tutaj przyjemność? Czy ja znajdę tutaj jakieś dane o nim? Nie, Jakub Kowalik. Nie znam, ale pozdrawiam. Mamy obronę francuską. Trenujemy obronę francuską, moi drodzy. Trwa przedsprzedaż kursu do 26 czerwca. Zapraszam. Można dołączyć w najniższej cenie w tym momencie. Skoczek F3, goniec D6. Wariant wymienny. Ja zawsze uważam, że jak ktoś gra wariant wymienny we Francuzie, to niekoniecznie powinien grać tego Francuza. Czarne są w porządku. Tutaj gramy swoje, C6, powtarzamy te same ruchy, ale skoczka wstawimy na pole D7. Na E7, przepraszam. Tak, tutaj się rozwijamy, skoczek się rozwija z drugiej strony. Hetman C2, proszę bardzo, hetman C7 dokładnie to samo, H3, w pożądalu odchodzimy, zawsze będzie opcja wymiany, dążymy do długiej roszady i zrobimy długą roszadę. Przeciwnik krótką, a my długą. Kto wygra? Nie wiadomo, ale ja mam bardzo jasny plan. Ja chcę tutaj atakować pionkami. Jeszcze muszę odpowiednio to rozegrać oczywiście, ale zobaczcie, przeciwnik zagrał niby proste ruchy, wyprowadził figury, ale na trochę wyższym poziomie według mnie trzeba te figury wyprowadzać umiejętne, żeby one miały jakikolwiek progres dalszej gry. Już to trzeba by było przewidzieć. Sorry za echo, ale może ono takie będzie. Jestem już w biurze, słuchajcie. Jest jak jest, jakieś osłonki tu spróbuję kupić, żeby wszystko działało, ale głos myślę, że nie jest najgorszy. Bywało gorzej, przyznacie, <laughs> tak przy okazji. Także moi drodzy, lecimy. Długa roszada, zobaczymy, co zrobi przeciwnik. Ja tutaj chyba zaplanuję sobie ruch F6 i G5. Coś w tym stylu. Może H6, G5, chociaż no tak, to też jest jakiś plan, bo tak, tak, tak. I ta wymiana też będzie w porządku. Wieża E8. Dobra. No gramy H6, tak żeby zagrać G5. Grajmy proste ruchy, grajmy prosty plan B3, żeby pewnie tu zagrać. Dobra, idziemy G5. Dosyć szybko, dosyć agresywnie próbuję tutaj na przeciwnika jechać. Niech się boi takiego ruchu. Zawsze wymiana spowoduje to, że otworzy się linia. I już mogą być jakieś ciekawe rzeczy. Może taki w ogóle ruch, wybicie, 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 oddanie pionka. Tutaj ma to sens. Tu się trzymamy, lecimy, jednak lecimy. Bo jeżeli tak, to ja mam gońca. Aha, za szybko zagrałem. Za szybko zagrałem. Kurczę, za szybko zagrałem. No właśnie, bo C5 teraz jest.
Bo jak zagram tu, on mi zbije i tu wisi skoczek. Ale zgrzeszyłem. Zgrzeszyłem, moi drodzy. No zgrzeszyłem. Podstawiłem figurę. Podstawiłem figurę, ale co dalej? Czy tutaj jednak zagrać? Myślę, że muszę tu zagrać, oddać figurę w ten sposób. Nie mam wyjścia. Nawet z jakiejś pionki ten goniec jednak no tu wybije. Jedyna szansa to będzie wieża G8, żeby tam mocno króla atakować. No widzę to, że podstawiłem. Niestety ja to widzę. Ubolewam mocno. Teraz grozi wzięcie tu. Jaki progres robić? Nie widzę żadnego progresu. Tak, tak. Ja mam przegraną, oczywiście. No, Krzysztof potrafi podstawiać zawsze wszystko perfekcyjnie. Więc tutaj nic dobrego z tego nie będzie. Niech będzie tak i tak. Cofka. Żeby tutaj patrzeć na pionka. Okej. Jest źle. H5 tak. To jedyna szansa, żeby otwierać pozycję. On się powinien uzbrajać tutaj. No idziemy H5, żeby próbować atakować. Jasne. No dobra, zdwajamy, żeby jakaś tam siła była większa. Ale to i tak nic nie da. <laughs> Figura mniej we Francuzie. No dobra, podstawiłem, jasne. Tutaj po prostu podstawiłem. To, kto zachwalałem. Ale dobra, podstawka. Podstawka była, figura mniej. Dobra. No właśnie, i teraz nie widzę, jak dalej progresować. Tak zagrać. Nic to nie daje. Przestawimy tu skoczka. Taki ruch. Tak? Zbicie, zbicie. Dobra. Prowokuję go do tego, żeby wybił. Chociaż wybicie. No musiał tak zagrać. On na pewno się zastanawia nad wybiciem. Może taki ruch. Wybicie, wybicie, wybicie i co? I co? Tutaj grasz? Tak? Tak?
No tym. Jeden pionek odbity. Może koncepcję gry zmienimy. Chociaż on tu będzie łatwo będzie mógł mnie atakować. Wiecie co? Komentarz tutaj już jest <laughs> raczej. What? No to okej, to się bro. A, tutaj jest. Ajajaj. Dobra, i chyba tu. Bo zapomniałem, że jak gram tutaj, to mam tu widły. Jest tutaj ruch obronny. A nie, przegrywam, bo jest taki ruch. Dobra, przeciwnik wygrywa ze mną bez mydła. No tak, ładnie pograł. Ładnie pograł i nie mam tutaj żadnych szans. Dobra, poddaję. Może rewanż, może nowa partia. Nowa partia. No jak się podstawia, no to niestety tak to się kończy. Skoczek F3. Skoczek F6. Dobra. G3, G6. Szybka akcja. Szybkie pierwsze ruchy. Obrona królewsko-indyjska. Skoczek D7. Niech będzie. I E5. No i rzeźbimy. Rzeźbimy. Tak, tak. Wyprowadzimy te wszystkie figury. No tam podstawiłem po prostu. No szkoda, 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 bo to jednak trochę boli. Dobra, wymieniamy. Skoczek na C5 na pionka, tam C6, normalna sprawa. Może A5 zagrać też można było. No ale to już jest trochę konsekwencja tej pierwszej partii, że trochę tak bardziej, ale dużo oczek straciłem, kurczę, na tamtej partii. Aż 11. W tym poziomie to niestety jest ciężka sprawa. Skoczek E6. Spróbujmy się rozbujać pionkiem A5. Jeżeli B5, tu się pojawia fajne pole, więc hetman C7 z przytrzymaniem. Tak mi się wydaje, że tutaj trzeba przytrzymać pionka i potem wrócić tu. Chyba że on wybije, no to wybije goniec. Też jest świetnie, skoczek przejdzie tędy. To też są opcje dobre, żeby tak zagrać i tak na przykład zagrać, albo tak zagrać. To są moje pozycje. To są moje pozycje. Chociaż taki ruch będzie lepszy, bo tu nacisk może jest tutaj. No to właśnie o to chodzi w tych szachach.
Mhm. Jak ważny jest pionek C6. Aha, takie posunięcie istnieje. Ale tu, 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 jeżeli tak, to ja strzaskam, on bije, ja tu, szach, tu, wejście, tak, ale wariant. Dobra, to się zgadza chyba. Tak, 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 to będzie gorzej. To się zgadza. To się nie zgadza. Ładnie to spił. Dobra. Nie mam wyjścia. Chyba hetman A6. Bronić wieży trzeba. Jeżeli tu, to mam zawsze bicie i tam atakuję. Możliwe, że on nawet tak zagra. To będzie nawet niezłe. Wtedy wrócę. Aha. Zrobiła ostra partia. <clears throat> Słuchajcie, ta pierwsza partia trochę mnie wybiła z rytmu. Duży niestety. Duży niestety. Muszę wrócić, bo jak zbiję tam wieżę, to będą problemy ogromne. Skoczek za silny, goniec musi pilnować. <clears throat> W pionkach porówno. Tu grozi wzięcie, chociaż nie, tu jest atak. Zawsze odejście, dużo taktyki się pojawia. Tak będzie trzeba grać. Tak. Kurczę. Dobra, tak trzeba chyba połączyć wieżę. Bo jeżeli wieża zagra tu, to jest opcja taka. Dojście wieżą. To widziałem. Aha, wieża tu i tu. Biorę pionka. Jakość mniej. Mhm. Okej, no muszę tak.
<clears throat> Jakość mniej, bez perspektyw. Tam jeszcze pionek wisi. No tak to niestety już się układa, ale jakieś może będą chocki, klocki na D4. Tam jakieś F3, coś tam, czary mary, hokus pokus. Nie mogę chyba nagrywać speedruna po, słuchajcie, dwugodzinnych zajęciach. To jednak energia. Tam będziesz mnie kosił. Nie lubię tego. Tak? Po prostu zbić. Dobra. Spróbujemy to wymienić. Bo jeszcze mam opcję taką i taką. Pionkiem będzie musiał zbić. <clears throat> Twardo spróbujemy się obronić. Pionek więcej, zachowajmy go. Nie myślmy o wygrywaniu tej pozycji, tylko o raczej utrzymaniu tej pozycji. Zatrzymuję figurę. Tu pionek wisi, ok, ale już są jakieś takie opcje. Już są jakieś takie opcje. On też musi się obawiać. Muszę zachować trochę figur. Dobra. Ach, te gry bez jakości. Tu wisi, tak. To zagram tak. No gram tak, no a mam wyjście. No on mi weźmie pionka. Tak. Przytrzymać. Próbujemy tutaj od razu na F2 się zasadzić, bo grozi taki ruch i tu. Kurczę, zapomniałem goniec na C. Właśnie, tego zapomniałem. O tym zapomniałem. W tej prostej taktyce. Kurczę, to mam przegraną, bo zagram tu, to jest F3. Dobra, szybka wtopa. No słuchajcie, niestety porażki. Niestety porażki.
Jeszcze zagrał tak chyba trochę źle. Jeszcze jest szansa, bo jak zbiję tu, to ja mam tak i tak. A. Mogę wrócić. O, rety, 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 rety. Dobra, wtopa jest. Dobra, poddajemy. No, ranking poleciał. No niestety, na tym poziomie bardzo ciężko ten ranking nabijać. Szukam kolejnej partii. No niestety odcinek taki, słuchajcie, porażkowy. Co zrobić? Co zrobić, jak nic nie zrobisz? Tak to już jest, ale walczymy. Walczymy, nie poddajemy się. Wiecie, znacie mnie, wiecie, jakie kryzysy już były w tym speedrunie. Nie tylko tym. Już tak niestety to bywa. Jeszcze chwilę poczekam. No ale słuchajcie, wnioski już można wysunąć same. Należy grać, jak się jest w miarę wypoczętym. No, skupić się. Skupić się, skupić się, skupić się. Wiecie, na pewno fajnie się to ogląda, jak ktoś gada, wygrywa, wszyscy klaszczą, ale są też momenty, kiedy jest ciężko. No ewidentnie tutaj napodstawiałem, grałem za szybko, sam o tym wiem. Dobra, moi drodzy, zostawmy ten temat, będziemy walczyć następnym razem. Dzisiaj króciutko, ale też jakaś tam nauka pewnie z tego wynikła. Pozdrawiam, do zobaczenia.